To jest bardzo trudne miejsce. Dla wszystkich. Nie myślcie sobie, że księża uwielbiają spowiadać. Bo to jest jeden z najtrudniejszych elementów naszej posługi. Tak jak my, nie lubimy się spowiadać. Dlaczego? Bo przynosimy prawdę o sobie. Nie jesteśmy po tamtej stronie konfesjonału, jako ci, którzy. Chcą cokolwiek udawać. Jesteśmy prawdziwi. Ta prawda, która jest w nas, przyniesiona jest do tego, który jest samą prawdą. I wobec tej prawdy jesteśmy sobą i nie zgadzamy się na taki obraz swojego życia. Dlatego przychodzimy do konfesjonału. Co jest dzisiaj największym grzechem współczesnego świata? To, że grzechu nie ma. Wszyscy tak nam mówią. Przecież dzisiaj wszystko wolno. Cokolwiek człowiek chce, to ma. Na cokolwiek ma ochotę, ma dostęp do wszystkiego. I dopiero po jakimś czasie odzywa się. Konflikt sumienia, który powoduje, że ktoś nie może spać po nocach, że ktoś przeżywa duchowe rozterki, że ktoś nie wie, jaką podjąć decyzję, jak poradzić sobie z samym sobą. Ale uważaj, konfesjonał nie jest gabinetem psychologa. To jest doświadczenie uzdrawiającej mocy Boga który przychodzi w tak prosty sposób. Prościej chyba nie można. To, co jest najtrudniejszą barierą w tym sakramencie, jest jednak czasem najtrudniejszym elementem doświadczenia tego, że to jest działanie Boga. To jestem ja, który tutaj siedzę. Jestem człowiekiem. Takim samym jak Ty. Jak to powiedzieć człowiekowi? Co ten człowiek sobie pomyśli? Jak ten człowiek zareaguje? Co mi powie? Tego się boimy. Nic Ci nie powie. I nic sobie nie pomyśli. Wiesz, mogę Cię tylko podziwiać że nie odpowiada ci obraz przed spowiedzi. Że ty pragniesz tego obrazu, kiedy następuje odpuszczenie grzechów w imię Jezusa Chrystusa. To on wymyślił ten sakrament. Kiedy przyszedł i z martwy wstały, dał apostołom władzę odpuszczania grzechów. Tego sakramentu nie wymyślił żaden papież, żaden wielki myśliciel Kościoła. Sam Jezus Chrystus, który pochylał się nad ludźmi i uwalniał ich od grzechów. Popatrz, jak Jezus spowiadał ludzi. Popatrz, jak Jezus wyspowiadał Marię Magdalenę. Popatrz, jak Jezus wyspowiadał Piotra. Jednym chwilą spojrzenia na dziedzińcu arcykapłana, kiedy Piotr się go zaparał. Jezus nie wyspowiadał tylko jednego człowieka. Nazywał się Judasz. Dlaczego go nie wyspowiadał? Bo Judasz wybrał drogę samorozgrzeszenia. Sam chciał załatwić sobie swój problem. Nie załatwisz sam swojego problemu. Ja też go nie załatwię. Dlatego uwierz mi, ja też jestem po tamtej stronie tego konfesjonału. Jestem taki sam jak ty. I czasem również zadaję sobie te same pytania, które zadajesz sobie ty. Ale kiedy jestem tutaj, i słyszę, co mówisz. To mówię sobie tylko w swoim sercu. Boże, jak jesteś wielki w swoim miłosierdziu, jak niesamowicie, niesamowita, niesamowicie wielka jest tajemnica Twojej obecności, którą przeze mnie dajesz temu, który jest z tamtej strony. Jeśli chcesz naprawdę. Doświadczyć, czym jest miłość, i doświadczyć w swoim sercu, że On za Ciebie umarł. Z miłości, to z miłości klęknij, aby powiedzieć: Panie, chcę być inny. A wtedy usłyszysz najpiękniejszą poezję świata i ja odpuszczam Tobie grzechy. Nie bój się miłości.